Wow, okej, a więc hej, witajcie, ja jestem Adam, dzisiaj gram sobie w Minecrafta na serwerze kokscraft w Skywars. Jeśli ten odcinek wam się spodoba, to zostaw łapeczkę w górę już pod tym filmem, tutaj w tym momencie. Zostaw komentarz, bo ostatnio pod filmem nie było w ogóle komentarzy, a szkoda, bo komentarze dają fajne zasięgi ogólnie, są spoko. Zadaj jakikolwiek komentarz, to nie, napisz cokolwiek, ja przypnę ci wtedy serduszko i co, widzimy się już na pierwszej arence w tym odcinku, wow! Widzę, by wystartowała arenka, wow, co jest, co jest? Mamy tam skrzynię, mamy koks mieczyk, widzowie, ogólnie. Załóżmy to szybko, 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 musimy działać, wiecie, kok totalny. Okej, widzowie, okej, widzowie. No tam widzę, że tam gość jest, to ja bym do niego... Ja bym się do niego przeszedł, widzowie, bo to będzie koks. A tu jeszcze była skrzynka w środku przecież, nie? Nie, czy gdzie on zniknął? WTF. Wow, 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 widzowie. WTF, trzeba tu zrobić jakieś ninja statyki. Statyki, widzowie, ninja. I to jesteś najlepszym ninją na kokscraft. Ogólnie, widzowie, napiszcie, co tam u was. Jak wam minął dzionek dzisiejszy, czyli co jest dzisiaj? Jak to nagrywam, to jest sobota. Ale nie wiem, czy zdążę to zmontować do końca soboty. Mamy killa, widzowie, widzowie, jesteśmy totalnym sztosem. Wow, mamy kolejnego killa, widzowie. Wow, jesteśmy totalnymi koksami w tej grze, widzowie. Kierujemy. Nie subujecie, widzowie, zostawcie suba. Jakby ktoś chciał TXT czy coś, to link macie w opisie ogólnie. Tam się klepią goście, to nie wiem, czy chcemy iść do nich. Wow, jest ile jest żywych czterech graczy. Ja z nie najlepszym setem, ale tam widzę, tam gościu bieg widziałem. O nie, on mnie goni. On tu gdzieś przebiegł. On został zabity. Ile jest graczy żywych? Trzech. Czyli ja i dwóch jeszcze. Dwóch tylko, nie, trzech jest dalej, dobra, nieważne. Tam jest jeden, czy ja chcę iść na niego? Adamo, zabijemy Adamo. Wow, wow, wow. Panie Piotrusiu, panie Piotrusiu, ajajaj. O, dobra woda, znaczy sok, frugo. Mam wystawianą siekierkę, widzowie. To jest OP broń. Mam diamentowym spodnie. Tos. Budulców, widzowie. A on pewnie idzie tam już, nie? Ten typek, ten Gracjan. Doskoczę tam? Doskoczę. Wow, widzowie, WTF. Co tu się stało? Widzowie, lecimy, patrzcie, otwieramy skrzynię. To jest, kaktusa wysadziło samo. WTF. Kaktus sam się niszczy. Kaktus się niszczy, robi się niebezpiecznie. Chyba coś z tego będzie. Wow. Też się sam kaktus zniszczył, tutaj nie. WTF. Dobra, widzowie, tam poleciał gościu jakiś, tam nie wiem, co jest. Tutaj jest skrzynia. Ja po nim pójdź, nikt tam nie przeszkadza, nikt ten nie chce zabić, to co ja. Możemy na chillku iść po skrzyneczkę, widzowie. Na dwie skrzynki, hu, hu, hu.
Dobra, widzę, nie wiem, gdzie jest lepsze. To jest 5, 6, to ma na 2, to chyba to jest lepsze i tak. Wow, kokosek, nie strzelaj, kokosek, kokosek, byku. Uspokój się, kokosek, byku, wetam, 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 byku. Kokosek, co ty w ogóle tam, wow. Kokosek się bawi w Hawkeye'a. Wow, kokosek. Kokosek, wetam. Bo tylko ja i on jesteśmy, WTF. Kurde, <laughs> widzowie, jestem w głównej pozycji, tak szczerze. Widzowie, mam pół HP. Ajajaj, widzowie, o cholerka.